Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Tymi słowami Jezus wzywa dziś każdego z nas do podjęcia konkretnego i stanowczego działania. Nawrócić się i uwierzyć w Ewangelię. Nawrócić się, czyli zmienić swoje myślenie. Nawrócić się, czyli porzucić to wszystko, co oddala mnie od Boga. Nawrócić się to wreszcie uznać to, że aby powstać z grzechu, muszę zwrócić się w sakramencie pojednania i pokuty do tego, który jest w stanie podnieść mnie z grzechów, czyli do Jezusa Chrystusa. I to doświadczenie Bożej miłości powinno doprowadzić mnie do uznania Ewangelii, czyli dobrej nowiny o Jezusie, który umarł, zmartwychwstał i jest ciągle obecny w swoim Kościele. Nie odkładajmy troski o nasze zbawienie na potem. Jezus przechodzi właśnie dziś, w tym momencie naszego życia i wzywa donośnym głosem: zmień swoje życie. Porzuć to, co cię boli, to, co cię rani i to, co nie pozwala ci iść naprzód. Zaufaj mi i chodź za mną. Czy masz w sobie na tyle odwagi, by tak jak Szymon i Andrzej, Jakub i Jan, natychmiast porzucić swoje sieci i pójść za Chrystusem? Ta niedziela jest dobrą okazją do tego, aby odpowiedzieć sobie na to pytanie. Pamiętaj, Jezus czeka na ciebie i nieustannie zaprasza cię do tego, abyś poszedł za Nim. Jednak od ciebie zależy, czy na to zaproszenie odpowiesz pozytywnie. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Życzę wam błogosławionej niedzieli. Pozostańcie z Bogiem.